Dobry wieczór, Wojciech Michałowicz. Wreszcie doczekaliśmy się, finałowa rozgrywka zawodowej ligi NBA w sezonie 98-99. Przed nami pierwszy mecz wielkiego finału. San Antonio Spurs, Nowojorscy Knicks. Niespodziewana para finałowa i myślę, że właśnie ta para zapewni nam ogromne emocje w rywalizacji decydującej o mistrzowskim tytule w tym sezonie. Nowojorscy Knicks, pierwsza drużyna w historii NBA, która awansowała do wielkiego finału, będąc rozstawioną z najniższym numerem, w tym przypadku w konferencji wschodniej. Fantastyczne mecze Nowojorczyków, 3-2 w pierwszej rundzie z Miami Heat, potem dominacja nad Atlanta Hawks i 4-0. Wreszcie rywalizacja z drużyną, która była typowana na faworyta numer 1 w konferencji wschodniej, czyli z Indiana Pacers. Fantastyczne mecze, zwłaszcza wyjazdowe Nowojorczyków i awans tej drużyny po 6 meczach. Ogromnie dramatyczna, zacięta rywalizacja. Kontuzje kluczowych graczy drużyny z Nowego Jorku, Patricka Ewinga, a także Larry'ego Johnsona, ale zastępowali ich inni, m.in. Allan Houston, Latrell Sprewell, a przede wszystkim Marcus Camby i Chris Childs. I tym samym pierwszy awans drużyny nowojorskiej do finału NBA od 1994 roku. A to już hala Alamodome, tuż obok centrum San Antonio, ogromny obiekt, właściwie kryty stadion futbolowy, aż 38 150 miejsc przygotowanych na pierwsze z dwóch spotkań finałowych, które rozgrywane będą właśnie tutaj na parkiecie, gdy w roli gospodarzy występuje drużyna Tima Duncana. Oto właśnie on, nowy gwiazdor ligi zawodowej, ledwie 23 lata, a już był kandydatem do tytułu najlepszego gracza NBA w tym sezonie.
Drużyna San Antonio po długiej 10-dniowej przerwie od czasu wywalczenia awansu, od wygrania 4-0 finału Ligi Zawodowej w konferencji zachodniej. Natomiast Nowojorczycy dopiero niedawno zapewnili sobie awans, wygrywając w piątek, w ubiegły piątek z drużyną z Indiany na własnym parkiecie 4-2. Twin Towers, czyli właśnie Tim Duncan i David Robinson, największa siła drużyny San Antonio. Z drugiej strony problemy kadrowe, a zwłaszcza problemy z wysokimi graczami mają Nowojorczycy, stąd eksponowany ten właśnie gracz, czyli Marcus Camby. Marcus Camby, 2 metry 11 cm wzrostu i bez wątpienia bohater rywalizacji z Indiana Pacers w finale konferencji wschodniej. A to najważniejsza postać w ekipie nowojorskiej, czyli Latrell Sprewell, przede wszystkim pierwszy strzelec Nowojorczyków, ale także koszykarz, który jest najlepszym sposobem na rozbijanie najlepszej nawet defensywy. Istotny gracz Sprewell także z tego względu, że najlepiej spośród graczy nowojorskich zna rywali, jako że większość z nich występowała w konferencji zachodniej w ostatnich latach i to będzie łatwiejsze, szybciej poznać styl gry drużyny San Antonio. To jest o tyle istotne, że tegoroczni finaliści bardzo mało się znają. Do spotkania Knicks Spurs dochodzi po raz pierwszy od marca ubiegłego roku.
Just underway at the Alamodome in San Antonio, Minnesota, and San Antonio in Game 1 of the best-of-5 series.
A teraz przypomnijmy sobie rywalizację i mecze, jakie musiała rozegrać drużyna San Antonio, by awansować po raz pierwszy w swojej historii do wielkiego finału NBA. Jako najwyżej rozstawieni koszykarze Ostróg trafili na Minnesota Timberwolves i pokonali w czterech meczach, ponosząc też jedyną jak na razie porażkę w tegorocznym playoff. Potem przyszła rywalizacja z Los Angeles Lakers i niespodziewany wynik tych czterech z rzędu konfrontacji. Za każdym razem wygrywali koszykarze z San Antonio. Dwa pierwsze mecze na własnym parkiecie z ogromnym trudem przyszło wygrać koszykarzom Spurs, ale dwa mecze wyjazdowe w LA. Fantastyczna, no więc wręcz bezbłędna gra i awans do finału konferencji zachodniej po wygranej 4-0. Ostatnia przeszkoda przed wielkim finałem NBA, Portlandzcy Trailblazers. Fantastyczne mecze, niezwykle zacięte, szczególnie dwa pierwsze tutaj w Alamodome, a potem no niemal powtórka wydarzeń z półfinału konferencji zachodniej, czyli wzorowa, bezbłędna, fantastyczna po prostu gra Spurs i 4-0 w rywalizacji z Portland Trail Blazers.
Znowu jesteśmy w Alamodome. Gigantyczna hala. Przy okazji finału powiększono ją o ponad 3000 miejsc, prawie 40 tysięcy ludzi na trybunach. Wspaniała panorama hali Alamodome i widoku na przedmieścia San Antonio, niewielkiego miasta w południowo-zachodniej części stanu Teksas. A oto Alamodome, jedna z najnowocześniejszych, a przede wszystkim największych hal ligi zawodowej. Całe miasto San Antonio żyje tym finałem i trudno się dziwić. Po raz pierwszy w historii klubu San Antonio koszykarze Spurs awansowali do decydującej rozgrywki. Prezentacja graczy gospodarzy. Przed chwilą był David Wingate, teraz Larry Johnson. To jednak koszykarze kontuzjowani, podobnie jak Patrick Ewing. Przepraszam, oczywiście drużyna gości w tej sytuacji, gdy spotkanie rozgrywane jest w Alamodome. Latrell Sprewell, który mobilizuje swych partnerów, nawet tym sposobem, zachowaniem, okrzykami. Allan Houston, a więc to już pierwsza piątka, bohater bez wątpienia decydującego meczu o awansie Nowojorczyków do finału tego meczu z Indiana Pacers. Charlie Ward, pierwszy rozgrywający ekipy Knicks i oprócz niego także Chris Dudley na środku.
Head coach for New York,
Coach Nowojorczyków Jeff Van Gundy. Nie pierwszy raz w finale, bo jako asystent Pata Riley grało najwyższą stawkę w roku 1994. A teraz czas na prezentację drużyny gospodarzy pierwszej piątki Spurs.
Y'all ready for this?
And now, ladies and gentlemen, off your seat and on your feet, introducing the Western Conference champion, San Antonio Spurs. Starting at one forward, 7 foot from Wake Forest University, number 21, Tim Duncan. The other forward, 6'8 from Arizona, number 32, Sean Elliott. One guard, 5'11 from Southern University, number 6, the little big man, A.J.
Johnson. The other guard, 6'5" from American International, number 17, Mario Elie. And the man in the middle, 7'1" center from the U.S. Naval Academy, number 50, the Admiral, David Robinson. Head coach for the Spurs, Gregg Popovich.
Wielkie święto w Alamodome, trudno się dziwić. Po raz pierwszy od 29 lat istnienia klubu San Antonio Spurs, który powstał tak naprawdę w Dallas. Drużyna ta staje do najważniejszej rozgrywki. Pierwsza piątka gospodarzy bez żadnych zmian, czyli Elliott i Duncan na skrzydłach, David Robinson jako środkowy, Mario Elie i AJ czy Avery Johnson na pozycjach obrońców. Pierwsza piątka gości z Nowego Jorku, także bez żadnych niespodzianek, zgodnie z oczekiwaniami. Larry Johnson jednak będzie grał w tym meczu, mimo kontuzji Latrell Sprewell i Chris Dudley na środku. Para obrońców Allan Houston jako rzucający obrońca i Charlie Ward jako